Uniwersytet Jagielloński, najstarsza uczelnia w Polsce, został założony dwunastego maja tysiąc trzysta sześćdziesiątego czwartego roku przez króla Kazimierza Wielkiego. Początkowo nazywał się Studium Generale i był wzorowany na uniwersytetach we Włoszech, takich jak Bolonia i Padwa. Była to druga uczelnia uniwersytecka w Europie Środkowej po Uniwersytecie w Pradze. Pierwotnie uczelnia składała się z trzech wydziałów: prawa, medycyny i sztuk wyzwolonych, które obejmowały przedmioty filozoficzne i nauki podstawowe. Po śmierci Kazimierza Wielkiego uczelnia przestała działać, jednak została reaktywowana w tysiąc czterysetnym roku przez króla Władysława Jagiełłę dzięki fundacji królowej Jadwigi Andegaweńskiej, która w swoim testamencie przeznaczyła na ten cel swoje klejnoty. Reaktywacja uniwersytetu była przełomowym momentem. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym roku papież Bonifacy dziewiąty zezwolił na utworzenie czwartego wydziału, teologii, co sprawiło, że uczelnia mogła konkurować z najlepszymi ośrodkami naukowymi w Europie. Rozbudowano też strukturę uniwersytetu o nowe kolegia, takie jak Collegium Maius, najstarsze kolegium, oraz kolegia prawnicze i filozoficzne. Uniwersytet Jagielloński odgrywał kluczową rolę w rozwoju wiedzy i kultury Polski oraz Europy. Studiowali tu wybitni uczeni i intelektualiści, na przykład Mikołaj Kopernik, jeden z najwybitniejszych astronomów, który zrewolucjonizował naukę o kosmosie. Uniwersytet był instytucją kościelną, pod nadzorem biskupa krakowskiego jako kanclerza uczelni, posiadał własny samorząd i sądownictwo, co czyniło go wyjątkowym ośrodkiem akademickim w średniowiecznej Europie. Pomimo trudności, takich jak okresy zamknięć i zmiany polityczne, Uniwersytet Jagielloński stał się fundamentem polskiej nauki, kultury i tożsamości narodowej, łącząc tradycję średniowieczną z rozwojem nowoczesnej edukacji. Podsumowując, powstanie Uniwersytetu Jagiellońskiego było kluczowym wydarzeniem dla Polski i Europy Środkowej, które rozpoczęło nową erę w historii edukacji, nauki i kultury na ziemiach polskich.